Namaste po raz siedemdziesiąty siódmy. Witam Cię w przestrzeni podcastu Happiness Veggie. To miejsce, w którym możesz odetchnąć i nabrać wiatru w swoje życiowe żagle. Nie będę mówić Ci co i kiedy masz robić, żeby Twoje życie było lepsze. Nie będę Cię naprawiać, bo nie jesteś zepsuty, a już na pewno nie dam Ci żadnego gotowca, który miałby pasować akurat do Twojego życia. Jeśli dasz sobie możliwość i otworzysz się podczas słuchania każdej z moich audycji, usłyszysz najważniejszy głos. Własny. Cieszę się, że tu jesteś, bo oznacza to zadbanie o siebie w czystej postaci. Weź głęboki wdech i wydech. Zaczynamy. Dzisiejszy podcast jest na temat, o który prosiliście już od ho, ho, ho i jeszcze dawien dawna. Zatem nastał moment, aby przyjrzeć się złości, zobaczyć, czym w ogóle jest gniew i do agresji podejść w sposób trochę niekonwencjonalny, bowiem wszystko w tobie jest ważne i dobre. Z tym, że wiele rzeczy robisz nieświadomie, a jak sama nazwa wskazuje, świadomości tam brak, więc włącza się automat. Przyjrzyjmy się temu. Zapraszam Cię na podcast pod tytułem Złość, gniew, agresja. Czy możliwym jest odnaleźć balans? Co by nie mówić, agresja nie tyle była elementem mojego wcześniejszego jestestwa, co nim samym na spółkę ze smutkiem. Nie miałam ku temu większych powodów, przynajmniej tak by się mogło wydawać. Co jak co, agresja kojarzy się zazwyczaj z potrzebą obrony, bowiem na przykład przebywa się czy dorasta w środowisku, gdzie jak komuś nie pokażesz swojej siły, no to on pokaże ci swoją. Zdecydowanie to nie był mój świat. Nikt mnie nie bił, u mnie w domu nawet nie używało się słowa głupi. Do tego stopnia, że kiedy miałam może z osiem lat, pojechaliśmy do babci od strony mojej mamy na jakąś większą imprezę. Nie wdaję się w szczegóły, bo zwyczajnie ich nie pamiętam. Jednak co pamiętam do dziś, a minęło już, no, lekko ponad sto lat, moja mama ma brata, a ten brat ma żonę i dwóch synów. To, w jaki sposób oni zwracali się wówczas do siebie, bardzo mną poruszyło. Do tego stopnia, że się rozpłakałam. Nie znałam tego wzorca i był dla mnie totalną abstrakcją. Wyzywali się, krzyczeli na siebie, szturchali nawzajem w sposób bardzo agresywny, a ja czułam się nieswojo, może nawet trochę zagrożona. Okej, no więc skąd u mnie tyle gniewu, skoro nie mam takiego wzorca? No i teraz ważna kwestia. Złość to nie jest tylko efekt tego, że dorastamy czy przebywamy w środowisku bardzo patologicznym. Ja czułam się całkiem niedoceniona. Ciągle coś ze mną było nie tak, jak być powinno. Nie wpisywałam się w żadne modowe kanony i nawet muzyka podobała mi się zawsze inna niż wszystkim.
Pamiętam, że sama kiedyś zadałam sobie pytanie, czy ty robisz to, Natalia, specjalnie, że jesteś takim oderwańcem? Są tacy ludzie, którzy lubią świecić dla samego świecenia, lubią się wyróżniać, żeby ich zauważono. Chcą dawać o sobie znać nie tyle dla samego dostrzegania ich, a dla atencji. Potrzebują być czyimś idolem, dawać autografy i inne takie tam. Naukowcy nawet wiedzą o istnieniu takich perełeczek i zaliczają ich działania po prostu do czynników zniekształcających badanie. Ma to nawet swoją ładną nazwę – tendencja do odpowiedzi dewiacyjnych. Bowiem dla własnej niepisanej zasady muszą oni koniecznie zrobić na opak inaczej, żeby się wyróżniać. <laughs> No to nie byłam ja, choć poddałam to na pewnym etapie swojego życia w wątpliwość. Mama kiedyś powiedziała do mnie: dziecko, czy ty nie możesz choć raz wyglądać normalnie? Co i komu chcesz udowodnić tym? Obraz żywy jakby sprzed trzydziestu sekund. Kolorowe getry, jeszcze bardziej kolorowa sukienka, no i nie inaczej jak kolorowa chusta na głowie. No pani wiosna we własnej osobie. I wówczas jesteś sobie takim światłem niosącym nadzieję i nagle trach obuchem w łeb. Tak właśnie gasi się wszystkie aspiracje. No ale dobrze, zbierzmy myśli. Co i komu chcę udowodnić? No co? Czemu ja nie mogę być taka jak inni? Dlaczego do jasnej ciasnej ja muszę zawsze wszystko inaczej? Na cholerę mi to własne zdanie, skoro same z tym problemy. Scena to jedna z tych miłości, na myśl o której ciarki przechodzą mnie wzdłuż i wszerz. No i tutaj też jestem wyrzutkiem. Moim życiowym motto, które przyświecało mi zawsze, najpierw nieświadomie, a później za sprawą nauki już bardziej świadomie, jest kochać sztukę w sobie, a nie siebie w sztuce. Autorem słów jest oczywiście nie kto inny jak nieżyjący już od dawien dawna, jednak dla mnie cały czas żywy, Konstanty Stanisławski, reżyser teatralny, aktor i jeden z największych reformatorów teatru, dzięki któremu zrozumiałam, że scena to nie tylko widowisko, które łechta aktorskie ego, a może to być też świadomy proces twórczy, który w sposób naturalny wpływa na widza i wywołuje w nim paletę emocji. Żeby było zabawniej, kiedyś reżyser w teatrze pyta mnie: do cholery Natalia, gdzie ty zawsze jesteś po przedstawieniu? <laughs> No nikt mnie nie namówi do pławienia się w światłach reflektorów, bo mój świat to sztuka dla sztuki. Ja nie muszę dawać autografów i nie chcę. Autentycznie znikałam. Nigdy nie znalazłeś mnie po spektaklu. Zanim jednak przepracowałam w sobie to, że mogę być inna i to jest właśnie moja supermoc. Ojej, walczyłam ze światem, rodzicami, nauczycielami i każdym, kogo poznałam, pozostawiając po sobie mnóstwo ofiar, popalone mosty, a tak po prawdzie osobą, która oberwała w tym wszystkim najbardziej, byłam rzecz jasna ja sama. Moim największym marzeniem wówczas było, żeby wszyscy zostawili mnie w świętym spokoju.
Chciałam choć raz czuć się po prostu przez chociaż chwilę ze sobą dobrze, a nie wiecznie słyszeć, jak to się mam zachowywać, jaka to nie powinnam być, a jaka być powinnam, że tutaj wypada się teraz uśmiechać, a tutaj być grzeczną, a tutaj powiedzieć jakieś bzdurne komentarze osobom, którym nie chcę powiedzieć. Masz powiedzieć komentarz, bo wypada. <laughs> Wciąż wszędzie słyszałam, jak muszę się zachowywać, jak wyglądać, jaką mieć fryzurę, wagę, ciało i tak dalej. Nieustannie czegoś mi brakowało. Z każdym dniem to wszystko gotowało się we mnie i gotowało, aż jak wykipiało, no to nie było co zbierać. Dlatego bardzo dobrze, że w Polsce nie ma pozwolenia na broń dla byle kogo, bo znam to społeczeństwo. I już by go nie było. A więc u mnie gniew był efektem tego, że miałam potężny dysonans między tym, co na zewnątrz, a tym, co wewnątrz. I na domiar złego dla zaspokojenia, jak wówczas myślałam, potrzeb świata, postanowiłam się do niego dopasować. No kumulacja w totka. Sens straciło dla mnie wszystko, więc triggerem była nawet najmniejsza pierdoła. I kolorowa pani wiosna wbiła się w szaroburą garsonkę i siedziała tak w poczekalni smutna i zrezygnowana, ale zawsze za to w gotowości, żeby zaatakować, kiedy ktoś spojrzałby na nią w taki sposób, który by jej się nie spodobał. No i tymi działaniami w sposób wręcz książkowy podreptałam w stronę obłędu, gdzie zgubiłam nie tylko tożsamość, ale i zdrowie. Na przykład w szpitalu, kiedy już doprowadzono mnie do stanu względnej używalności, zalecano mi, abym posiłki jadła ze wszystkimi w stołówce. No, naprawdę to nie był najlepszy pomysł. Siedziałam przy stoliku naprzeciw kobiety, która postanowiła skomentować fakt, że akurat nie chce mi się jeść i od dziesięciu minut siedzę nad pełnym talerzem zupy. No i w odpowiedzi co zrobiłam ja? Nie, nie, nie rzuciłam się na nią. Moja agresja sobie ewoluowała. W sposób bardzo spokojny, wręcz majestatyczny. Nabrałam na łyżkę tyle, ile mogłam nabrać i niczym pięcioletnie dziecko wystrzeliłam zawartość łyżki prosto w jej twarz. Lepiej nie mówić, co się działo dalej. Wydawało mi się na tamtym etapie mojego życia, że absolutnie cały świat sprzysięgł się przeciwko mnie. A ja tak naprawdę po prostu nie miałam bladego pojęcia, co robić. Czemu dziś tego nie ma? Czemu dziś nie udowadniam nikomu niczego? Czemu dziś nie używam emocji przeciwko sobie? Jak to się dzieje, że już dziś wiem, co robić i nie rzucam w ludzi zupą? Przepracowałam całe lata, żeby w tym rozgardiaszu, który się we mnie zrobił, odszukać zgliszcza prawdziwej mnie, Tej, która uwielbia malować nie dlatego, żeby obraz ukończyć, a żeby go tworzyć. Tej, która ponad wszystko kocha w sobie abstrakcję, zabawę słowem i kolorem. Tej samej, która ma w nosie, co kto o niej myśli, gdzie ją widzi, czy co robić powinna. Tej, która może być taka, jaka jest i właśnie taka jest najlepsza. Agresja jest strachem przed światem, przed życiem, przed niedopasowaniem do aktualnie panujących trendów. To poczucie bycia nie dość dobrym, to niezasługiwanie, to bycie dla siebie najgorszym katem i wrogiem, to poczucie bycia ofiarą, ale i oprawcą jednocześnie, to niechęć do siebie, świata i do ludzi, to obwinianie innych za własne niepowodzenia, to w końcu głęboki smutek, z którym wydaje się, że nie można nic zrobić. Czyżby? Czy można zatem się złości pozbyć? Ojejku, nie róbmy jej tego. Kiedyś bardzo tego chciałam, tak samo jak nie czuć już nigdy smutku, zdenerwowania i tak dalej. Dziś mam do tego zupełnie inne podejście. Wszak emocje są szalenie ważne i każda z nich potrzebuje być zaopiekowana. Im więcej z nimi walczysz, tym więcej one walczą z tobą. Im bardziej uciekasz, tym szybciej cię gonią, a im częściej je wypierasz, tym z większą częstotliwością napierają. Za to kiedy uczysz się je akceptować i z nimi żyć, zaczynają być pomocne. Moja praca z uważnością w sposób bezpośredni przyczyniła się do tego, że wewnątrz mnie panuje harmonia. Nie ma już walki, nie ma bałaganu, jest za to spokój. Odnalazłam własną tożsamość i cieszy mnie każdy dzień. Jestem ciekawa siebie i ciekawa świata. Odkrywam i wciąż czegoś nowego się uczę. Daję sobie mnóstwo wyzwań, ale i mnóstwo czasu. Nie muszę nikomu nic udowadniać. Sobie też nie muszę. Ściągnęłam niewygodny szarobury strój, wylazłam z poczekalni i postanowiłam uczyć się siebie zupełnie od nowa. Dziś wiem, że moja agresja była panicznym wołaniem o pomoc. Jeśli zaobserwowałeś u siebie złość, która działa przeciwko tobie, czas się sobą zaopiekować. Nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Na chwilę mogą pomóc ci miejsca, gdzie agresję wyładujesz, jak na przykład sporty typu boks czy bieganie. Jednak jest to pomoc tylko doraźna. To trochę jak z bólem głowy. Weźmiesz tabletkę i za moment przestaje boleć. Ale czy to na pewno rozwiązało problem?
No ból wróci. I w pewnym momencie jest spore prawdopodobieństwo, że organizm uodporni się na przeciwbólowe. Co wówczas? Wszystko zaczyna się i kończy wewnątrz. Jestem żywym przykładem tego, że siła umysłu jest wręcz nieprawdopodobna, że codzienna praktyka uważności z zaangażowaniem i szczerą intencją doprowadza do życia, o którym nawet bałabym się kiedyś pomarzyć. Jednym ze składowych elementów uważności jest sztuka koncentracji. Ach, cóż to jest za umiejętność! Świadomość siebie, jaką się wówczas wykształca, doprowadza do momentu, kiedy jest ci ze sobą po prostu dobrze. I nawet przez myśl ci nie przejdzie, żeby komukolwiek wówczas zaimponować albo gdzieś się dopasować, czy grać jakąś rolę w życiowym teatrzyku. Jednym z największych sekretów życia jest wielka siła, która drzemie w człowieku. Działa ona jednak jak miecz obosieczny. Może doprowadzić do obłędu, ale może i uzdrowić, może zabić, ale może też wskrzesić nowe życie. Codziennie jestem świadkiem tego, jak ludzie dokonują niesamowitych rzeczy dzięki systematycznej pracy z własnym umysłem. Bowiem do momentu, kiedy nie usiądziesz pierwszy raz świadomie do pracy ze sobą, po prostu sobie przez to życie dryfujesz, tak jak ja kiedyś. Coś tam niby robiłam, jakoś tam sobie żyłam, chciałam być lubiana i przysporzyło mi to wiele chorób, toczyłam nieustające wojenki ze sobą i światem i wszystko przypominało jedno wielkie pole bitwy, gdzie jedynym celem jest przetrwać. Oj, ja już nie chcę takiego życia, absolutnie. Ziemska wędrówka ma do zaoferowania dokładnie tyle, ile decydujesz się z niej wziąć. Dość już brania czegokolwiek, dość mówienia o sobie źle, dość zadawalania się pozostałościami i okruchami po przepysznym cieście, gdzie dotychczas obchodziłeś się tylko smakiem. Wszystko jest w tobie piękne i do odkrycia. Nie potrzebujemy już klonów, ich jest wystarczająco dużo. Nie musisz już dopasowywać się do niczego i do nikogo. Praca nad poczuciem własnej wartości, która jest nie inaczej jak częścią drogi uważności, pozwala czuć się ze sobą zawsze i wszędzie dobrze. Nie wyglądasz jak ideał z Instagrama? Och, no punkt dla ciebie! Zasługujesz na wszystko, co najlepsze, także na to, żeby zjeść ciastko, jeśli masz na to ochotę. Zabawne jest to, że im więcej dajemy sobie wolności, tym lepszych dokonujemy dla siebie wyborów. A co się dzieje, kiedy sobie czegoś zabraniasz? Albo jeszcze gorzej, co się dzieje, kiedy wyjątkowo sobie na coś pozwalasz? <laughs> O matko i córko, zabraniasz, pozwalasz, bo co? Aspirujesz do miana bycia dla siebie najgorszym z najgorszych? Co daje ci to dobrego? Forma na wakacje, krata na brzuchu, okładka w magazynie, którego czytelność jest obecnie oszałamiająca?
Czy może obserwujący na Instagramie? Fake się nie obroni, można grać i to całkiem długo. Ale jak pierdzielnie wszystko, no to lepiej spalić niż odzyskać. Autentyczny jesteś dużo, dużo, dużo lepszy. Im więcej szczerego zaangażowania w budowanie siebie od wewnątrz, tym lepiej się ze sobą czujesz. A powłoka też za tym pójdzie. Codziennie po wiele godzin spędzam w medytacji. I pewnego dnia tuż po poszłam na plażę nieopodal i miałam bardzo ciekawą rozmowę z kobietą z Guadalupe. Wymieniłyśmy się wówczas kontaktami i wczoraj dostaję od niej wiadomość. Nie wiem, co ty ze mną zrobiłaś, ale od tygodnia nie boli mnie już głowa. Dziękuję. Tak, takie rzeczy się dzieją. Nie musisz być nikim innym. Nie musisz wciąż czegoś sobie udowadniać. Restrykcje nigdzie cię nie doprowadziły. Popuść sobie trochę lejce, a zobaczysz, że nawet jak w pierwszej fazie rzucisz się na wszystko, to kiedy zrozumiesz, że teraz już to wszystko jest dostępne, zaczniesz wybierać to, co chcesz. Im więcej zakazów, tym więcej frustracji, walki i gniewu. A jak pozwalasz sobie na wszystko, to wybierasz świadomie. Życie jest do życia, nie ma błędów, bo nie ma wyznaczników. Coś się nie powiodło? No dobrze, i co, koniec? Już się wycofujesz? Hej, dopiero rozgrywka się zaczęła. Teraz się rozkręcamy. A jak to powiedział niegdyś Edison, nie poniosłem porażki, po prostu odkryłem dziesięć tysięcy błędnych rozwiązań. Tak się to robi. Aby naprawdę zająć się agresją, gniewem i złością, czas zająć się sobą. Bo to nie sytuacje, nie ludzie, ani nawet nie ty sam to tworzysz, tylko automatyczne mechanizmy, które działają jakby w afekcie. Przejdźmy już teraz na manual, bo ten automat to chyba nie za bardzo. Żeby te emocje, czasem już stany albo cechy charakterów, które ewoluowały, zmienić, potrzebujemy czasu i zaangażowania. Ile? Tyle, ile ma być. Jeśli się tym nie zajmiesz, to ten sam czas zajmie ci pożeranie siebie od wewnątrz. Wybierz sobie co lepsze. Tutaj nie ma drogi na skróty, nie ma eliksiru, który łykniesz, siup i po robocie. Powiem ci, że te całe lata, które spędzam w procesie, wciąż mnie czegoś uczą i cały czas odkrywam coś nowego w sobie. Bowiem, żeby była jasność, kiedy sobie wkraczasz na drogę do siebie, to nie jest tak, że ona gdzieś się kończy. To nie jest gra komputerowa. Celowo wychodzimy z Matrixa, żeby żyć sobie po swojemu, więc każdy dzień jest osobnym nowym wyzwaniem, osobną nową przygodą. Co nie zmienia faktu, że nieprzerwanie można korzystać ze wszystkich nabywanych umiejętności w dowolnym momencie. Można je przeplatać, miksować i robić z nimi, co się żywnie podoba. Oj, bardzo to fajne. Bardzo.
I złość też jest, i gniew jest, i agresja, ale jest również radość, ekscytacja czy zadowolenie oraz wszystkie inne przepiękne emocje z kategorii potrzebne, bez określania ich, czy są złe, czy dobre. Bo na tenże przykład wstręt, który zaliczany jest do jednej z emocji podstawowych, niejednokrotnie mógł uratować ci życie, czyli nie jest taki zły, jakby można było podejrzewać. Emocje ujarzmione to takie, którym pozwalasz w swoim życiu po prostu być i mają nawet swoje własne miejsca na twoich półeczkach. No i tak żyjąc sobie w większej świadomości odczuwasz emocje, a nie nimi jesteś. Dostrzegasz, że są, akceptujesz je, jednak to ty dokonujesz świadomego wyboru, a nie one robią z tobą co chcą. Kiedy zajmujesz się swoim życiem, tworzysz je, budujesz krok po kroczku, uczysz się i dokonujesz świadomych wyborów, jesteś dla siebie najbardziej wspierającym głosem. Nie krzywdzisz już innych, a przede wszystkim nie jesteś wrogiem dla samego siebie. I co niezwykle ciekawe, życie wtedy zwalnia, nabierając jednocześnie tempa. Świat jest taki sam, a jakby odmieniony. Czytałam niegdyś sporo publikacji o tym, jak to złości się pozbyć albo jak ją zwalczyć. Wszak ja chciałam nie czuć się tak fatalnie. To bardzo fajne hasła, które działają oczywiście jak typowy clickbait. Jednak w rzeczywistości jest zawsze tak, że walka pozostaje walką. Na kilometr śmierdzi tutaj ofiarami. Nie, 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 nie i jeszcze raz nie. Żadne pozbyć się, żadne zwalczyć, żadne wyzbyć. To, co wyrzucane, zastępowane jedno drugim albo przed czym uciekane, zawsze wraca. Zawsze. Praca z uważnością za to pozwala doświadczać wszystkich stanów, wszystkich, niezależnie czy wiąże się to aktualnie z dyskomfortem, czy też z przyjemnością. Nie ma innej drogi jak droga przez konfrontację, akceptację i odpuszczenie. Po prostu nie ma. I piękne jest w tym to, że kiedy dajesz sobie w swoim życiu przestrzeń, uczysz się siebie szanować i liczysz się ze swoim zdaniem. Tak, tak, bo ty też masz wiele mądrego do powiedzenia. Prowadziłam niegdyś warsztaty, na końcu których każdy miał powiedzieć coś od siebie, co tam tylko chce. Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy jest charyzmatycznym mówcą. Jednak nie taki jest cel, nie kandydujesz na prezydenta U S A. Była tylko jedna wskazówka, która brzmiała: wyobraź sobie, że nie ma tu nikogo. Już na samą myśl o tym włos mi się jeży. Jakie to były mowy! Więc kiedy mówię, że potrafisz i że sobie poradzisz, to tak właśnie jest. I niekoniecznie zajmuje mnie twoje ale.
Jednak co ty dalej z tym zrobisz, no to już pozostawiam tobie. Nic z mojej przemiany nie zadziało się przez przypadek. Wszystko jest efektem codziennie praktykowanej uważności. Wiem, jak wspaniale czuję się teraz, kiedy jestem przez siebie zaopiekowana, a dobrze też wiem, jak to było czuć się kiedyś zaniedbanym i opuszczonym. Tam wracać, no to niekoniecznie. Więc jeśli dziś dostrzegasz, że tej złości jest w tobie za dużo, weź kartkę, ulubione pisadło i napisz, jak masz zamiar zadbać teraz o siebie, wewnętrznie i zewnętrznie, a następnie napisz również wszystkie te rzeczy, których sobie zabraniasz i poddaj to refleksji. Pamiętaj, że nie ma i nigdy nie będzie lepszej inwestycji, jak inwestycja we własny spokój ducha. I wyrzućmy od razu wszystkie rozwiązania typu instant, bo to krótkowzroczność. Ma być krócej, a zawsze droga i tak wychodzi kilkukrotnie dłuższa. Czas wybrać tę trasę, która jest trudniejsza i gdzie przyjdzie angażować ci się jak nigdy wcześniej, bowiem docenia się wyłącznie to, w co włożyło się świadomie wykonaną pracę. Czy możliwym zatem jest odnaleźć balans? Ba, pewnie, że możliwym. Ważne, aby teraz, w tym życiu, które masz, zacząć robić ciekawe dla siebie rzeczy. Autentycznie uczestniczyć w jego rozkwitaniu, bo budujesz sobie właśnie w sobie nowy świat. Nie dostałeś niczego? No i nie dostaniesz, póki sam sobie tego nie weźmiesz. Wszystko, co teraz jest twoim nadbagażem, można uporządkować, a następnie systematycznie wywalać co zbędne i w razie potrzeby dokładać to, co akurat ma zastosowanie. I tak co jakiś czas robisz sobie inwentaryzację, po czym idziesz dalej. Dlatego też warto uczyć się nowych rzeczy i przeplatać je sobie z praktykowaniem uważności. Wtedy wyłączają się wszystkie automaty, a włącza się świadomość, która na każdym etapie twojego życia będzie ci niezwykle pomocna. Zrób jej miejsce, a ona pięknie cię poprowadzi. Zaopiekuj się sobą, dobry człowieku. Umysł jest niezwykle plastyczny i podatny na nowe bodźce. Co ważne, on właśnie nimi się karmi. Jak go zanudzisz, to życie staje się przykrym obowiązkiem. A jak będziesz uczyć się siebie i świata raz jeszcze, to umysł radosny i chętny do eksplorowania. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Pamiętaj, że warto opiekować się sobą zawsze i wszędzie. Już dość odkładania siebie na później. Najlepszy czas właśnie nadszedł. Wspaniałości Ci życzę i do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!